Troskę o polską ziemię mamy we krwi. Tego nauczyli nas rodzice. U nas szanuje się wiarę i tradycję. O taką Polskę walczyli nasi ojcowie. To dziedzictwo przekazujemy naszym dzieciom. Rodzina to największa siła. Wiemy, że możemy na sobie polegać. Nasza praca to coś więcej niż trud i wyrzeczenia. To odpowiedzialność za rodzinę, za wiarę i miłość do ojczyzny.
Chciałem wyrazić moje najgłębsze podziękowanie za trud waszej pracy, za to, co robicie dla naszej ojczyzny, dbając o jej zasoby, ale dbając też o jej tradycję, o jej kulturę, o nią całą.
Polscy rolnicy mają mocne wsparcie rządu. Są dopłaty do ziemi, dopłaty do produkcji rolnej i hodowli oraz do maszyn rolniczych i paliwa. W razie klęsk żywiołowych rząd natychmiast wypłaca odszkodowania. Jesteśmy wdzięczni polskiej wsi.